Był taki moment 2,5 roku temu, kiedy moje ciało powiedziało stop. Skończyłam studia, wyjechałam za granicę i podobno stałam się dorosła, tylko że ta dorosłość chyba nie wyglądała tak, jakbym się tego spodziewała. Bo chodziłam do pracy, a po pracy wracałam i spędzałam popołudnie i wieczory oglądając Netflixa, scrollując i porównując się do ludzi w internecie. I z całego serca marzyłam o tym, żeby wrócić do tego stanu, kiedy ciągle działam, kiedy mi się chce, jestem zmotywowana i zdyscyplinowana, a nie wiedziałam, dlaczego nie potrafię, więc to był moment, w którym zdecydowałam, że czas chyba pójść na terapię. Początki na terapii wcale nie były proste. Pamiętam, jak moja terapeutka próbowała przekonać mnie, że ten mój odpoczynek i oglądanie Netflixa wcale nie jest takie złe i być może jestem po prostu naprawdę <laughs> zmęczona po 8 czy 9 godzinach pracy tego dnia. I ja wtedy tego nie potrafiłam zrozumieć, bo jako osoba, która od najmłodszych lat była nastawiona na sukces, cały czas byłam przekonana, że mnie ten odpoczynek się nie należy, że osoby sukcesu nie śpią po 8 godzin, a co dopiero odpoczywają w ciągu dnia. W kółko tylko powtarzałam, że muszę coś osiągnąć i muszę to osiągnąć jak najszybciej. Przypominam, ja wtedy miałam 21 lat i dopiero skończyłam uczelnię. Szczerze mówiąc, nie do końca chyba nawet wiedziałam, o jaki sukces konkretnie mi chodzi i wydaje mi się, że kierowała mną głównie taka chęć udowodnienia innym, że radzę sobie dobrze wchodząc w dorosłość, że radzę sobie lepiej niż oni. Taki nastawiony na sukces i na osiąganie swoich celów mindset miałam tak naprawdę już od dziecka, bo jak wracam do swoich starych pamiętników czy dzienników, to ja tak naprawdę już od wieku 10 lat zapisywałam sobie postanowienia noworoczne czy takie życzenia urodzinowe, bo ja mam urodziny w grudniu, więc zawsze to się jakoś tak, wiecie, zbiegało w czasie, więc tak naprawdę ta cała koncepcja ustanawiania swoich postanowień noworocznych towarzyszyła mi już od najmłodszych lat. Co z jednej strony może być przejawem takich fajnych, wysokich ambicji, ale z drugiej strony, odkąd pamiętam, bardzo przywiązywałam swoje poczucie własnej wartości do moich osiągnięć. To znaczy, że jeśli w szkole dostawałam dobrą ocenę, to czułam się generalnie cały dzień zajebiście, a jeśli ta ocena była od czasu do czasu trochę gorsza, to bardzo się do tego przywiązywałam i cały czas sobie to przerzucałam, że niewystarczająco się staram, że nawaliłam, że to wszystko moja wina i bardzo brałam to do siebie, jakby dosłownie zawalił mi się świat. Naprawdę bardzo długo mi zajęło, zanim zrozumiałam, że to, czy pójdę danego dnia na jogę, czy na siłownię, nie świadczy o tym, ile jestem warta. Że to, czy pójdę do tej pracy, czy do tej pracy, też nie świadczy o tym, ile jestem warta. Że to, w jakim kierunku życiowym pójdę, również nie ma znaczenia, ponieważ jestem warta tu i teraz, taka jaka jestem. I w każdej postaci, nieważne czy pracowałam 9 godzin, czy nie pracowałam dzisiaj w ogóle, zasługuję na odpoczynek. I tak samo Ty też na niego zasługujesz. Często tak naprawdę nasze ciało wysyła nam sygnały o tym zmęczeniu, ale to my postanawiamy je ignorować i racjonalizować. Ja tak robiłam przez długi czas. Wydawało mi się, że jak wracam po 9 godzinach z pracy, to ja powinnam jeszcze mieć super dużo energii do działania, ale tak samo nawet jak danego dnia nic nie zrobiliśmy, to nadal możemy być zmęczeni, ponieważ możemy przechodzić jakiś gorszy okres, możemy być bardziej zestresowani, albo po prostu nasz sen nie był tak jakościowy jak zwykle i potrzebujemy sobie odpocząć trochę dłużej. Tak samo zapominamy o tym, że nasze kobiece ciała przechodzą przez cykl menstruacyjny, co wpływa na nasze hormony, a to znowu wpływa na nasze samopoczucie i to, czy czujemy się danego dnia super zmotywowane, czy ultra zmęczone.
Czasami tak bardzo czegoś chcemy, że zapominamy o takich naszych podstawowych potrzebach typu sen, jedzenie albo zdrowie psychiczne. Jak zbliżałam się do osiemnastki, to pewnie jak wielu z Was podchodziłam do egzaminu na prawo jazdy i chciałam to również zrobić jak najszybciej. No i oczywiście byłam przekonana, że jako osoba, która raczej dobrze sobie radziła w szkole, dobrze sobie też poradzę z testami teoretycznymi. I jakie było moje zdziwienie, jak się okazało, że te wewnętrzne testy teoretyczne są bardzo podchwytliwe. Dodatkowo strasznie mi wtedy stresował ten czas, który mi tam uciekał w rogu i ja nie wiem dlaczego, ale to były takie egzaminy, którymi się bardzo, ale to bardzo stresowałam. I pamiętam, że jak nie zdałam tego testu po raz pierwszy, to uznałam, że spoko, trochę było to nawet dla mnie takie śmieszne, ale jak nie zdałam go już drugi raz, to wtedy poczułam się jak taka totalna porażka. I pamiętam, że wróciłam po tym teście wieczorem do domu i od razu zaczęłam wkuwać znowu te teoretyczne regułki na pamięć i zaczęłam sobie tak, wiecie, powtarzać to wszystko, co jest w tej książeczce takiej, którą się dostaje właśnie do nauki, podkreślać jakimś markerem i okazało się wtedy, pamiętam to uczucie, że ja to wszystko po prostu wiem. I pamiętam, że wtedy do mojego pokoju też weszli moi rodzice, ja oczywiście wybuchłam płaczem, zaczęłam mówić, że jestem do dupy, że nigdy tego nie zdam. I jak sobie teraz wracam do tego momentu, to po pierwsze jest mi siebie strasznie żal i mam ochotę się po prostu przytulić, a z drugiej strony mam takie uczucie, że właśnie znowu ten pośpiech, znowu ta taka presja na ten sukces i na to, żeby być lepszym niż inni, powstrzymywało mnie od faktycznego zrealizowania tego celu, bo w tamtej sytuacji uratowałby mnie tylko i wyłącznie spokój i podejście do tego na takim totalnym luzie. I przede wszystkim nie przywiązywać do tego tak dużej wagi, bo to nie miało wtedy znaczenia, czy ja to zdam w tym tygodniu, czy za dwa, czy za trzy. Większość z nas uważa, że warto poświęcić swoje szczęście teraz po to, żeby być szczęśliwym później. Dlatego właśnie pracujemy więcej i pracujemy dłużej, bo wierzymy, że to nam da komfort i szczęście w przyszłości. I o ile zgodzę się, że dążenie do swoich celów i realizowanie marzeń jest ultra ciężkie i wymaga wielu poświęceń i właśnie mega ciężkiej pracy, to z drugiej strony nie jestem fanką takiego podejścia, gdzie rezygnujemy ze snu, rezygnujemy z social life, rezygnujemy generalnie ze wszystkiego, co mogłoby nam przynieść odrobinę wytchnienia i radości. A naprawdę przez ostatnie miesiące próbowałam już wszystkiego. Próbowałam skupić się tylko i wyłącznie na YouTubie i olewać siłownię i nie wyszło mi to na dobre, <laughs> ponieważ po kilku miesiącach musiałam zostawić bardzo dużo pieniędzy u fizjoterapeuty. Miałam takie momenty, kiedy totalnie olewałam social media, olewałam kreatywność i stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, ponieważ rezygnuję z obszaru, który dawał mi naprawdę mnóstwo rozwoju i takiego fanu na co dzień, więc staram się teraz to wypośrodkować, dbać zarówno o sen, dbać zarówno o zdrowie, ale jednocześnie powolutku dążyć do swoich celów. Wydaje mi się, że największa zmiana, która zaszła u mnie na przestrzeni tych lat, to jest przede wszystkim ten brak pośpiechu w dążeniu do tego wszystkiego. To, że jak jednego dnia siądę sobie na dupie i nic nie zrobię, albo nawet cały weekend przesiedzę i przeskroluję, to nic się nie dzieje i świat się nie zawala.
Pamiętam, że kiedyś, właśnie jeszcze w takich latach szkolnych czy na studiach, za każdym razem jak próbowałam odpoczywać, pooglądać sobie jakiś serial, to brał mnie smutek. Po prostu za każdym razem jak odpoczywałam, to czułam się z tym niekomfortowo. Więc nauczyłam się, że odpoczynek kojarzy mi się z czymś złym i za każdym razem, gdy takie uczucie się pojawiało, no to ja wracałam do pracy czy nauki. Po latach wiem, że to była ucieczka od tych wszystkich niekomfortowych uczuć. Nie chciałam stawiać im czoła, więc postanowiłam po prostu od nich uciekać i uciekałam w tą produktywność. A że produktywność pomagała mi poczuć się lepiej, no to myślałam, że robię dobrze, no bo tak kiedyś myślałam, że jak czuję się źle, no to muszę zrobić coś, żeby poczuć się dobrze. A że za każdym razem jak odpoczywałam, to czułam się źle, no to zaczęłam po prostu uciekać od odpoczynku. Dopiero kiedy na terapii zaczęłam sobie przepracowywać ten temat, to pierwszy raz pozwoliłam sobie tak totalnie odpoczywać bez wyrzutów sumienia. I miałam bardzo długi okres, kiedy naprawdę nic nie zrealizowałam. Chodziłam na spacery, pracowałam kilka godzin dziennie i to by było na tyle. I czułam się wtedy okropnie, ale dzięki temu, że nauczyłam się stawiać czoła tym niekomfortowym emocjom, to dzisiaj mogę odpoczywać po kilka godzin dziennie, cały dzień wziąć sobie wolne i nie mieć żadnych wyrzutów sumienia z tym związanych. Bo nauczyłam się, że odpoczynek to jest must have, a nie coś, co wciskamy, jak może znajdzie się na to czas. A co więcej, odpoczynek jest też świetnym momentem, żeby zastanowić się, czy kierunek, w którym zmierzamy w życiu, jest odpowiedni dla nas, czy idziemy w dobrą stronę, czy może warto zawrócić albo obrać jakąś inną drogę. Jeśli chodzi o mnie i o to, jak ja reguluję sobie ten proces między dążeniem do swoich celów, ale też jednocześnie odpoczywaniem wystarczająco dużo, to jest kilka takich rzeczy, które się u mnie świetnie sprawdzają. Pierwsza z nich to jest ochrona swoich poranków. Pierwsze, co robię rano, to nie jest scrollowanie, to nie jest od razu praca, to jest taki czas dla mnie. Ja sobie wtedy journaluję, planuję sobie dzień, sprawdzam sobie moje nawyki. To jest taki czas, który nic mi generalnie nie daje, nie realizuję wtedy żadnych swoich celów, on jest tylko i wyłącznie dla mnie i dzięki temu ja daję sobie taki komunikat, że hej, jesteś ważna, to jest czas na rozmowę, co tam u Ciebie, jak się dzisiaj czujesz i na co masz ochotę. Drugą taką rzeczą jest to, że zrezygnowałam z ultra długich to-do list. Kiedyś miałam takie tendencje do robienia ultra długich to-do list, gdzie wypisywałam to, że umyję zęby, wypiję kawę, wezmę prysznic i myślę, że wtedy to były takie sygnały, które świadczyły o tym, że miałam duże tendencje do kontroli i że chciałam kontrolować wszystko wokół mnie. A dzisiaj ufam sobie i nie muszę sobie wypisywać tego, że mam umyć zęby <laughs> i wiem, że to zrobię. Moje to-do listy zazwyczaj składają się maksymalnie z trzech rzeczy. Jest to praca, czyli pójście do pracy. Wiadomo, w pracy mam swoją osobną to-do listę, ale jej tutaj nie wliczam. Potem na przykład jest to praca nad YouTube'em albo pójście na siłownię, a resztę rzeczy po prostu dostosowuję do tego, jak się danego dnia czuję. Dzięki temu mam pewność, że realizuję rzeczy, które muszą być zrealizowane, ale też słucham swojego ciała i tego, na co ono danego dnia ma ochotę. Ale to wszystko od razu nie wyglądało tak kolorowo i naprawdę za mną jest już długa droga, w której uczyłam się, jak to wszystko wypośrodkować I pamiętajcie też, że ten self-care może tak naprawdę wyglądać dla każdego zupełnie inaczej, bo każdy z nas jest inny. Oczywiście mały disclaimer, to, o czym wspomniałam, to jest taki scenariusz idealny, że są dni, kiedy pracuję do późna, ale są też dni, kiedy totalnie nic nie robię i staram się jednak ten balans utrzymywać i kiedy łapię się na takich tendencjach albo właśnie w kierunku pracoholizmu, albo w kierunku totalnego takiego, wiecie, odpuszczenia i beznadziejności, to staram się na tym łapać i temu przeciwdziałać, albo sobie pozwolić po prostu być w takim stanie przez chwilę, a potem wrócić do takiej normalności. Ale nie zapominajmy o odpoczynku, nie przekładajmy go na przyszłość, tylko dajmy go sobie, kiedy go potrzebujemy, albo nawet zanim jeszcze go potrzebujemy, po to, żeby po prostu uniknąć wypalenia. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jaka jest Wasza ulubiona forma self care i czy Wy też macie lub mieliście problem z odpoczywaniem, a jeśli macie ochotę na więcej kontentu tego typu, to koniecznie zajrzyjcie do filmu, który wyświetli Wam się tutaj na ekranie, a my widzimy się już w kolejnym filmie.